Cześć, jest dokładnie 8 stycznia, witam Was w nowym roku. Z tej okazji chciałbym wszystkim życzyć dużo, dużo zdrowia, sukcesów hodowlanych, spełniania marzeń, rozwoju pasji i ogólnego zadowolenia z życia. Dzisiaj chciałbym Wam tutaj właśnie zademonstrować, jak wygląda zbiornik na dzień dzisiejszy. Który jest to dzień z życia tego zbiornika, to będę musiał dokładnie sobie policzyć. Zobaczycie to w tytule, na miniaturce. Tak, może również tutaj wrzucę jeszcze takie tylko przypomnienie. I co? Dzisiaj chciałem powiedzieć o pewnych zabiegach tutaj pielęgnacyjno-hodowlanych, tudzież nieco o zmianie aranżacji w tym akwarium, które tutaj będę dzisiaj przeprowadzał. Jak widzicie, akwarium znowu mocno, mocno zarosło. Jest gąszcz, wszystkie roślinki pięknie rosną. Mech ostatnio mocno przycinałem, ale widzę, że dzięki temu się ładnie zagęścił. Taką ma teraz formę krzaczków na właśnie tym korzeniu, co jest tutaj. I widzę też, że filterek jest już tam z tyłu, gąbeczka jest zassana, więc on już mało co pompuje wody, trzeba go koniecznie wyczyścić. Tu, jak widzicie, te roślinki to są chyba jakieś odmiany kabomby, mi się wydaje. Mówię o tych czerwonych, rudo zabarwionych. Jak widzicie, one jak dochodzą już do powierzchni, mają dużo światła, fajnie się bardzo ładnie przebarwiają. Natomiast te jeszcze, które rosną nieco tam z tyłu, nie zobaczycie, bo jest za duży gąszcz. One mają zielone listki i to jest, kurczę, już ten problem, o którym wspominałem wcześniej kiedyś na filmie, że tutaj powinna być jeszcze jedna świetlówka, żeby całość dużo lepiej doświetlić. Wtedy te wszystkie rośliny nie zarastałyby tak mocno właśnie góry, byłyby nieco niżej. Te przyrosty łodygi między listkami nie byłyby takie duże, liście byłyby większe. Ogólnie no, byłoby troszkę lepiej, jeśli chodzi o te roślinki. Tego jeszcze będę szukał opcji tutaj na wmontowanie drugiej świetlówki do tej obudowy. Teoretycznie Jest tam miejsce obok, ale będę musiał znaleźć odpowiednią świetlówkę, nieco dłuższą niż ta, bo ta jest generalnie zbyt krótka według mnie. To jest świetlówka, która była montowana oryginalnie z tą obudową, sprzedawana, ale ona jest w zasadzie tylko oświetla jakby sam środek, boki są niedoświetlone i lepiej by się właśnie przydało troszkę dłuższą świetlówkę, jeszcze drugą dostawić, ale będę musiał dokładnie poszukać i wymyśleć opcje na montaż. Powiem Wam też o zmianach w aranżacji, którą chcę przeprowadzić. Mianowicie chcę usunąć z tego akwarium ten korzeń tutaj, co idzie, ten największy. On jest tak fajnie wygięty, tak że tam sięga aż tylnej ścianki, ale jednocześnie tutaj zajmuje bardzo dużo przestrzeni. Fajnie wygląda, bardzo go lubię, ale chyba przyszedł na niego czas, przyszła na niego pora. Dzięki temu będę miał tam dużo więcej przestrzeni i po prostu filterek, gąbkę przekręcę tak, żeby szła wzdłuż tylnej szyby. Jeszcze będę musiał pomyśleć, jak to przemontować, ponieważ będę musiał wtedy dać przyssawki na tylną szybę. Całość przesunąć w lewą stronę, być może skrócić nieco deszczownię, która idzie z tyłu, żeby mi się to wszystko zmieściło. Tak więc przebudowa tego systemu filtracyjnego, nieco zmiana na to, żeby było tutaj znacznie więcej przestrzeni. I wtedy ładnie tutaj odsłoni się korzeń z tym mchem jawajskim, który pięknie go już porasta. No i co ogólnie wizualnie zrobi się dużo więcej przestrzeni. Rybki będą miały więcej przestrzeni. Tam będę miał też przestrzeń, żeby jeszcze przesadzić część roślinek. Obecnie tam jest cały jakby niezagospodarowany teren pod tą... O, ryby wszystkie przepłynęły, zasłaniają. Pod tym korzeniem jest cały niezagospodarowany obszar. Dzięki temu będę mógł tutaj też rozsunąć nieco ten korzeń z mchem. I myślę, że będzie to dobry zabieg. I co? Ja biorę się do roboty i pokażę Wam później już końcowe efekty. Jeszcze powiem kilka słów o akwarium. Tak więc zostańcie jeszcze ze mną. Idę doładować baterię do tej kamerki, bo już mi mryga. Tak więc do zobaczenia za chwilkę. Ok, witajcie ponownie. W czasie jak ładowała mi się bateria, podziałałem, jak widać, troszkę inaczej to wszystko wygląda. Jednak nie wywaliłem całego tego korzenia.
Po prostu odłamałem jedną taką odnogę, która szła tam w tył i całość korzenia obróciłem. Także podparłem ten właśnie korzeń z mchami o ten korzeń. On się opiera tam dosyć stabilnie. Tutaj się opiera o kamień, który zostawiłem, się zastanawiałem, czy go wywalić, czy nie, ale to jest taki element, który był tutaj od początku, więc trochę tutaj by się strasznie łyso zrobiło. I tam wcisnąłem z tyłu, jak widzicie, rogatka. <coughs> Przepraszam. Odsadziłem tylko właśnie szczyty. Tego tutaj czerwonego, co był już taki wysoki tam z tyłu, wsadziłem, będzie sobie rósł. Jak ten dojdzie do góry, też go utnę, posadzę tam. Tam będę chciał docelowo zrobić kępkę tych właśnie fajnych czerwonych kabomb, czy coś w tym stylu. Co jeszcze? Troszkę tutaj z tych liści przerzedziłem. Nie podobają mi się te w ogóle ta roślina, ta kryptokorynka nie podoba mi się tutaj na pierwszym planie, bo jest za wysoka. Zasłania tam wgląd jakby w akwarium, to głębiej od razu odcina. Ale też no nie wywalę ich w tym momencie, bo nie mam co innego tutaj wsadzić. Ale na pewno kiedyś kupię coś takiego niskopiennego, typowo na pierwszy plan. I tu będę chciał usunąć te kryptokoryny. Być może, no nie będę już tam ściskał pod te korzenie. Tam jedna jest wciśnięta poza tym pod ten korzeń. Jakoś sobie radzi, gdzieś tam rośnie. Ale no te roślinki jednak tutaj na pierwszym planie nie pasują, są za wysokie do tego akwarium. Tu ładnie rośnie anubias, będę musiał też zadbać, żeby miał miejsce. Jak widzicie, poruszałem nieco podłożem, więc od razu zainteresowanie krewetek mega duże. Eksplorują nowe tereny. Co jeszcze? Co jeszcze? Przyciąłem tam nieco te gęstwiny. Troszkę mech przyciąłem. No ale póki co jeszcze mocnych cięć nie robiłem. Będę musiał posiedzieć, popatrzeć na ten nowy układ. Być może coś jeszcze zdecyduję się zmienić, aczkolwiek no podoba mi się. Nie jest już ten korzeń, nie jest taki nachalny, nie jest tutaj z przodu. Jest nieco bardziej w środkowej części. Tu fajnie widać, ten sobie wchodzi prawie że nad powierzchnię wody. No i tam góra powinna zasłonić nieco bardziej ten filtr, jak się zagęści. Te zresztą rogatki szybko dojdą, podejrzewam, też do powierzchni, bardziej zasłonią filterek. A propos filterka, nie udało mi się go przestawić w pozycji takiej, żeby pasował wzdłuż tylnej szybki, ponieważ no taka jest jego konstrukcja, że nie da się tego po prostu tak obrócić Bo raz, że musiałbym, znaczy straciłby po prostu zaczep tutaj tych przyssawek, bo jakbym obrócił całość, no to widzicie, że tutaj jeszcze końcówka wystaje, która by się zaczęła opierać tutaj o szybę, jakby się po prostu nie zmieścił tutaj, no nie? I by wisiał luzem, a tego nie chciałem. Też nie chciałem za bardzo tej deszczowni całej demontować, powiedzmy na inną stronę akwarium czy coś. Za dużo takich zmian. Myślę, że zostawimy tak jak jest. Trzeba będzie tylko tamten właśnie róg trochę pusty, który jest, zagęścić, no ale to z czasem samo tutaj się rozrośnie. Natura nie lubi wolnych przestrzeni. Zaraz coś tam tą przestrzeń zapełni na pewno. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Aha, zdemontowałem przy okazji deszczownię, całą wyczyściłem, bo te dziurki wszystkie były dosłownie zarośnięte już glonami. Mało co tam, co druga dziurka gdzieś tam przepuszczała tylko trochę wody. A teraz widać, jest ruch dużo bardziej równomierny. Co jakiś czas warto tu deszczownię sobie czyścić. I co? I tak. No jeszcze helmeta gdzieś tam wygrzebałem, przy okazji go tutaj położyłem, żeby go tam nie uszkodzić. One się chowają tam w głębi za tymi kamieniami. Mają kryjówki. Czasem przez parę dni w ogóle ich nie widać, a czasem naraz trzy wychodzą gdzieś sobie łażą, więc helmety od samego początku mam pierwsze organizmy w tym akwarium. Nadal mają się dobrze. Natomiast z takich nieco smutniejszych wieści to niestety mój ten zbrojnik czerwony, Red Dragon, czerwony smok mój niestety zdechł i szukając przyczyn, czemu tak się stało, no ponieważ nie widziałem żadnych objaw chorobowych. Miał się dobrze, kurczę. No ale mówię, tam chyba w poprzednim odcinku mi się wydaje, trochę pokazywałem właśnie, że on osłabł i no i niestety nie dał rady. No i tak podejrzewam, że po prostu przegrał konkurencję pokarmową ze wszystkimi innymi rybami, z szybkimi kiryskami. Cokolwiek wpadało, to on nie zdążył po prostu tam się zjawić. A że tutaj niestety jest bardzo dużo krewetek, są ślimaki, to... O, patrzcie, teraz krewetki czyszczą ślimaka. To po prostu nie miał też za bardzo tych glonów, co skrobać, skąd skrobać. Drewnem, nie wiem, czy on się żywił drewnem, być może troszkę tak, ale kilka razy próbowałem wrzucać cukinię, próbowałem wrzucać jakieś właśnie warzywa, ale no, zero zainteresowania z jego strony. No niestety wydaje mi się, że po prostu osłabł i zdechł, bo po prostu nie miał co jeść biedaczek tutaj.
No i to jest troszkę problem. Troszkę problem mi się wydaje, że tych krewetek jest tak sporo i one są po prostu szybsze niż dokładniejsze niż takie właśnie glonojady. Szkoda, bo chciałbym mieć tutaj zbrojnika jakiegoś, przynajmniej jednego, ale póki się nie dowiem, nie wymyślę, nie doczytam, jak można by je dokarmiać, żeby to miało ręce i nogi, to nie będę na razie dokupywał, bo szkoda po prostu, żeby kolejny zdechł. No nic. A, jeszcze jedna niestety rybka padła. Jak kupiłem te kiryski Julii, które wam... O, tam jest jeden sobie, tutaj sobie dwa krążą. Uciekły. No to nic. Kiryski Julii. Kupiłem ogólnie 4 sztuki, słuchajcie. Jeden bardzo szybko padł, był wyraźnie jakiś taki chory, osłabiony, pokrzywiony. Nie wiem, nie zauważyłem tego w sklepie, ale po prostu on już chyba miał jakąś wadę od samego początku. I zostały 3. Z tych trzech dwa rozwijają się normalnie, rosną, nic im nie jest. Wielkością przegoniły już te inne kiryski. Podobne są do spiżowych, ale to jest chyba jakaś mieszanka. Te kiryski obecnie wszystkie mi się pochowały z tyłu, widzę, o. Te miałem najpierw. Jak kupiłem te kiryski Julii, no to były połowę ich rozmiaru. Teraz rozmiarem je przegoniły troszkę nawet. No i mówię, były 3. Dwa rosły, rozwijały się normalnie. Trzeci był cały czas tak samo mały jak na początku, w ogóle nie rósł. Nie wiem czemu tak się działo, może wiecie, to napiszcie. Czy to jest jakaś po prostu też genetyka, czy wada wrodzona, czy on był na coś być może chory, chorował. Ja nie widziałem, po prostu nie zorientowałem się. Ale generalnie no, cały czas pływał razem z tymi dwoma większymi, cały czas jadł, ale no, pewnego dnia po prostu znalazłem go martwego, więc nie wiem, co się stało. Myślałem, że on po prostu jest taki mały i będzie taki mały do końca, ale widocznie jakaś choroba zatrzymała jego wzrost i w ogóle się nie rozwijał niestety. Ale te dwa urosły, mają się dobrze. W tym momencie mam 4 kiryski. Dwa kiryski Julii i te dwa kiryski, one były w sklepie jakoś tam nazwane nazwą handlową, natomiast no, wyglądają trochę jak właśnie kiryski spiżowe. No i to chyba by było tyle. Stan poza tym się mocno nie zmienił. Są nadal 4 sztuki tej brzanki wiśniowej. Bardzo ładne samce są, piękne kolorki. Jest obecnie 7 sztuk neonków. Początkowo też szybko Wam powiem historię. Neonków było 10. Jeden bardzo szybko zniknął, w ogóle nie wiem gdzie zniknął, jak zniknął. Stwierdziłem, że gdzieś tam zdechł i po prostu nie zauważyłem, się rozłożył, gdzieś się schował, nie wiem, wcisnął. Jeden od samego początku był bardzo, bardzo osłabiony, miał krzywy taki kręgosłup. Widać było, że ma jakąś wadę genetyczną i on zdechł jako pierwszy. I trzeci, który mi zdechł, to był po prostu od jakiegoś czasu był dużo, dużo mniejszy i zaczął chudnąć. Coś tam próbował jeść, tak go obserwowałem, ale był coraz słabszy i po prostu w pewnym momencie zdechł. Zostało ich 7. I taka ciekawostka a propos tego pierwszego, który mi zniknął przy jakimś gruntownym tutaj sprzątaniu w pokoju. Tutaj pod spodem stał karton z zabawkami i się okazało, że na samym dnie tego kartonu z zabawkami był jeden wyschnięty neonek. To jest ten pierwszy, który mi zniknął i on w tym kartonie tam przeleżał już chyba ładnych parę miesięcy. No wysechł, totalnie wysechł, ale do tej pory nie mam pojęcia, jak on mógł wyskoczyć z tego akwarium, ponieważ akwarium jest ogólnie non-stop zakryte. Tutaj od tyłu jest tylko naprawdę bardzo mała szczelinka w tym miejscu, przez którą musiał gdzieś właśnie koło filtra tutaj tędy wyskoczyć i wpaść tam za szafkę do kartonu. No nic, takie rzeczy się zdarzają. Rybka wyskoczyła jakimś cudem z akwarium, chociaż jeszcze wtedy była malutka, nie wiem, musiało się coś tam zadziać, może się ganiały. Nie mam pojęcia, ale tak się stało. Tak więc jest 7 neonek, 4 brzanki wiśniowe, 4 kiryski. Niestety już nie ma czerwonego smoka z nami. I tak o, to by się miało chyba na tyle, myślę. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o nowym wyglądzie akwarium. Mi się podoba, jest bardziej scentralizowany tutaj, zabudowany ten obszar tymi korzeniami. Fajnie porośnięte są mchami. Ta strona dużo bardziej przestrzenna się zrobiła. Dużo więcej przestrzeni rybki teraz mają do pływania. Ten korzeń już nie jest tak blisko właśnie tego, jest trochę tak oddalony. No, dużo bardziej mi się podoba niż poprzednio. Więc chyba tak to wszystko zostanie. Tak tylko tą dziurkę muszę zabudować jakąś roślinką. Z czasem może właśnie te kabomby będę tam wszystkie przesadzał i one mi zapełnią tam tą przestrzeń, bo są bardzo ładne, szczególnie jak już się przebarwiają. To mają piękny, piękny kolorek. O, na tym Na kamerce w zbliżeniu dokładniej widać, że jeszcze muszę poczyścić przednią szybę, bo już troszkę glonami zarasta. I by było to na tyle. Słuchajcie, aktualizacji, zmian. Na razie systemu filtracyjnego nie zmieniam. Wszyscy mi doradzają kubełek, kubełek, kubełek. Ostatecznie może kiedyś wjedzie ten kubełek. Ale na razie ten filtr gąbkowy mi się sprawdza. Troszkę tutaj sporo miejsca zajmuje z tej strony. Docelowo może mały kubełek wjedzie, gdzieś tutaj pod spodem będzie sobie stał. Z tyłu. W środku będą tylko rurki, właściwie wywali się całość. Ale póki ta pompka działa, póki to wszystko działa, to sobie jeszcze to zostawię, bo jest ok. Na bieżąco monitoruję sobie poziom fosforanów i poziom azotanów. To się nie zmienia, jest stałe, więc pod tym względem jest ok. Tak więc dziękuję Wam, słuchajcie, za oglądanie, za posłuchanie moich historii. Mam nadzieję, że akwarium się Wam spodobało i że film też się Wam spodobał. Jeśli macie jakieś przemyślenia, to piszcie. Ja Was już na dzisiaj żegnam. Do zobaczenia następnym razem, przy następnej jakiejś aktualizacji i zmianach. I co? Zapraszam do subskrybowania kanału, jeśli chcecie zobaczyć, jak to wszystko dalej będzie się toczyć. Pozdrawiam Was serdecznie, dzięki, cześć, hej!